Cześć, z tej strony Marcin, 14. zadanie z matury nie próbnej, tylko poprawkowej z 2016 roku. Zadanie 14 jest takie. Na której z podanych prostych leżą wszystkie punkty o współrzędnych m-1, 2m plus 5, gdzie m jest dowolną liczbą rzeczywistą. No i teraz tak, osoby, które mnie oglądają gdzieś tam na YouTubie, doskonale wiedzą, że złota zasada w każdej funkcji jest taka, że jak masz punkt, to trzeba go podstawić. I koniec. I wyliczyć, tak? Oczywiście m-1 to jest współrzędna x-owa, natomiast 2m plus 5 to jest współrzędna y-owa, tak? Czyli za y podstawiam 2m plus 5, za x podstawiam m-1, no i patrzę, czy się zgadza. To weźmy pierwszą odpowiedź, tak? Czyli za y podstawiamy sobie 2m plus 5. Równa się, dwójeczkę przepisujemy i za x podstawiamy sobie m-1. No i plus piątkę przepisujemy. Dobrze. No to co? 2m plus 5 równa się 2 razy m, 2m, 2 razy minus 1, minus 2 i jak dodamy jeszcze piątkę, to tu otrzymamy 2m plus 5 równa się 2m i minus 2 plus 5 to jest oczywiście 3, to znaczy, że to jest nierówne. Dobra. Jak się przyjrzysz <laughs> zadaniom, a czyli odpowiedziom, to jest 2x plus 5, 2x plus 6, 2x plus 7, 2x plus 8, a zauważmy, że tu brakuje dwóch. To znaczy, że musi być o 2 więcej. Czyli na pewno podpowiedzią poprawną jest odpowiedź C. To nie jest odpowiedź poprawna. No ale oczywiście to jeszcze pokażę, że udowodnię, że tak będzie, bo tak. Zamiast y wstawiamy 2m plus 5. Dwójkę przepisuję. Zamiast x wstawiamy m minus 1 i plus 7 przepisujemy. 2m plus 5 równa się 2 razy m, 2m, 2 razy minus 1, minus 2 i jeszcze plus 7. Przepisuję. Piąteczkę przepiszemy. Równa się przepiszemy. 2m przepiszemy, a minus 2 plus 7 to jest plus 5. Zauważcie, że po lewej i prawej stronie jest dokładnie to samo, więc się zgadza. Poprawna odpowiedź jest C, bo faktycznie wszystkie punkty o takich współrzędnych, gdzie m jest dowolną rzeczywistą, czyli właśnie tu, jak najbardziej leżą. No zgodziło się, pasuje, tak? Więc tyle. Więc Kto mnie słuchał, to wie, że jak mamy punkt, to trzeba go podstawić na pewno gdzieś, bo tak jest w 99,9 zadania, tak? Że jak masz punkt, to trzeba go wykorzystać. No więc trzeba było podstawić po prostu i sprawdzić, które pasuje. No, tu pokazałem Wam w pierwszym, że nie pasuje, w drugim też nie będzie pasować, bo tu wyjdzie plus 4, w trzecim pasuje, bo tu wychodzi plus 5 i w czwartym też nie będzie pasować, bo tu wyjdzie plus 6. No musi być C. I już. No dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zadaniu. No. A ja zmykam do kolejnego. Na razie, heja.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.